Cześć, witam na MoveStarPlanet. Długo mnie tu nie było, a to z powodów szkolnych, no bo wróciliśmy i wiadomo, no wypadało jednak zdać tę klasę. Ten pomysł na odcinek, udawanie tej siedmiu czy tam sześciu, nie wiem co ja tam, nie wiem jaki wiek jej ustalę, no to ten pomysł dała mi moja żona z MoveStarPlanet, którą się teraz pochwalę. To jest, nie powinnam chyba tego mówić, kto mi to dał, ale no całkiem ciekawy. Jezu, <laughs> arabska żona. No tak. W razie co, ten hijab to nie jest z niczym związane, ja nie jestem w tym. Jezu. <laughs> Dobra, nie widziałam jej statusu ostatnio. No więc o tak. No chciałam tylko powiedzieć, że są bardzo fajne zadanka, które no wypadałoby jakby kiedyś zrobić. Ta mapa nie wygląda mi na takie skopiowane od tego starego MSP, naprawdę starego. Tylko jest jakaś nowa, taka narysowana. Bardzo mi się to podoba. Powspominaj stare, dobre czasy i odkryj najbardziej kultowe unikaty MSP. To brzmi, jakbym ja pisała to zdanie. Dobra, ja się teraz magicznie pojawię na innym koncie. I tutaj czary mary. No i czary mary, jesteśmy na jakimś nieznanym mi ówcześnie koncie, którego wcale nie stworzyłam. No ten. Jeszcze bym chciała powiedzieć, że nie chcę obrażać osób, które jakby są młodsze, bo ta gra jest dla przedziału wiekowego takiego, jakoś tak tam chyba było od 8 do 15 lat. Więc no cóż, ja czasami pisałam z młodszymi osobami i naprawdę, jeśli by mi nie powiedzieli, że na przykład miałem 8 lat, to bym się nie zorientowała. Ale to jest bardziej takie humorystyczne, więc no ale są też takie przypadki starszych osób, które się podobnie zachowują. <laughs> Dobrze, da ktoś VIP. <laughs> Ja widziałam, jak tam często tak piszą. Nie wiem, w jaki sposób by mieli dać. Znaczy wiem, że doładowanie. Gdzie byśmy mogli pójść? No trzeci level, no tak niezbyt mamy. <laughs> I 65 star coins. <laughs> Dobra. Może sobie poszukam jakoś tych ofiar? Nie wiem. Nika. Cześć, Nikuś. <laughs> Dobra. A jak byłam w szkole, to sobie rozmyślałam jeszcze, co ja bym mogła zrobić. Tak sobie myślałam, że może bym pedofila jakby grała, że no nie wiem, że powiedzmy, że no magicznie jestem pedofilem i tak sobie żyję. No.
Cześć. Cześć. Dobra, to ja sobie tutaj poszukam ofiar. Dajcie chwilkę. Dobra, jestem. Już pierwsza ofiara, no już powiedziała to, co miała. Hej, no ja muszę tak troszkę wolniej odpisywać. O, kolejna ofiara już odpisała. No to dasz mi VIPa? <laughs> Ja nigdy ogólnie nie żuliłam, bo tak jakoś, no nie widzę celu tego. Nigdy prawie nie mówiłam, tylko co najwyżej jakieś takie drobnostki, to raczej na BSP powiedzmy pogłaszcie mi zwierzaka, bo on znowu czegoś chce. No. Hej. Zostaniemy koleżankami. <laughs> I tutaj może jakąś przesłodzoną emotkę, której ja kocham używać. O Jezu, ktoś nam już odpowiedział. Zostanie, dobra, MSP Heart. Kot na emotkę, Jezu. Ojej, zepsułam MoveStarPlanet. Ta animka jest zła na profilu i po tym jak ją kupiłam, pożałowałam, że ją kupiłam, bo ona laguje. Jest bardziej do filmu. No nie, już się tnie. Spoko. A ty mi dasz VIPa? Nie. Jezu! Jezu, chwilę dajcie, bo to... Oj, jest, jest. Nie jest! Dobra, tutaj żulerstwo totalne. Znaczy do jednej tak miło napisałam, a do drugiej tak gorzej. Hej, hej. Dasz mi VIPa? Spoko. A ty mi dasz? Nie. A kiedy mi dasz? Jezu. Dobra, oki. A ile masz lat? Ja nie powinnam poruszać takich bardziej tutaj intymnych tematów u kogoś. Takich, no RODO, ale... No nie wiem. To znaczy ona też mnie może okłamać. Albo zbyć. <laughs> To znaczy... Ja się dość często osób pytam o wiek. Oj, o Jezu, odpisa. A, to w takim razie nie dam. <laughs> Dobra, jakąś obelgę totalną. Też jesteś g. Tak jak często tak niektórzy robią i to jest denerwujące. I Ale pomyślcie, że no tak jakby te... Co ja chciałam powiedzieć? Jezu, zapomniałam, co ja chciałam powiedzieć! Jezu, ja tu już miałam w głowie, już pięknie miałam zdanie ułożone. <laughs> Wszystko źle od początku. I... A. Jezu. Ty. Jesteś głupia! 12. O, a ja ostatnio miałam urodzinki i mam już 13. 12. A ja 8. <laughs> Lubisz konie? Lubisz konie? Lumpisz konie? Czy olumpiałeś swojego konia? Ty też, kochanie? Wcale nie. Wcale nie! Moja mama jest moderatorem. Ej, ale za to w sumie grozi coś, że jakby, bo jak się zgłasza, na niej może pokażę. Ja nie chcę obrażać tych osób stąd, bo one w sumie nic nie zrobiły. Zgłoś... Znaczy ja nie będę zgłaszać, tak? Tylko ja chcę coś pokazać. Inne. Podawanie się za pracowników MoveStarPlanet. Ojej, jej, jej, jej. Tylko nie płacz. Powiem jej to. Powiem jej to. Co tu jeszcze się dzieje? Może jeszcze znajdę sobie inne ofiary. Dajcie minutkę. Tutaj do mnie ktoś coś dziwnego pisze. No ten, znalazłam sobie troszeczkę ofiar, jednak te ofiary coś nie odpisują. I no, powiecie, że mam się przelogować, ale to zbyt duże ryzyko, bo mogłam zapomnieć hasła. I chyba już to zrobiłam. No ten troszkę kojarzę, ale się nie. I tutaj troszkę już się bardzo słabo porusza po naszej planecie. Planeta małp. <laughs> Dobra, ja muszę zmienić tę animkę, ponieważ ona nic dobrego nie powiada. Jeśli mi się aplikacja zatnie, to chyba koniec. Koniec ze mną. Koniec. Koniec w ogóle wszechświata. Dobra. No nie! Jezu, Jezu, jak to laguje. Nie, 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 nie wyrzucaj się, nie! Dobra. Miłość, no ona ma pusto, kurde.
Jump. Może jakieś tańce dzikie. Tańce. W których były tańce. Chyba zabawa i nie. Podstawowe jednak. Albo fakt to swój taniec? Już tego nie pamiętam. Tak, tak. Wszystko jest w normie. Czekam. Za godzinę nie będziesz mieć konta. Potem może im napiszę, że są na odcinku. Albo nie napiszę. Jaki ze mnie wariat. Każdy mnie zbywa, to smutne. Jezu, nie, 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 nie serduszko, tylko diabełek. No, napiszę to tak. Jezu, jakie opóźnienie. On jeszcze nie wyczytał mojej klawiatury, Jezu. Jezu! Jezu, ja teraz nie piszę nic. Nic nie słychać, że ja używam klawiatury. Oh my god, gościu, aleś ty kipisz niebieskością. Kurczę. No, troszkę szkoda, że mało osób mi tak jakby odpisało, no bo no tak trochę pusto, to znaczy możliwe, że mają czat off, no ale no tak troszeczkę wstyd. Znaczy wiem, że to tak może się wydawać, że te osoby tylko żulą, no ale tak jakby no trochę tak dziwnie, że tak wiele pod rząd. Nie wiem, czy ja to jest winna, która strona zawiniła, tych osób, które piszą, czy te osoby, które odczytują? Monkas. Nie wiem, co to znaczy. <laughs> Jesteś gruba. Ej, ej, ej. Ej! Albo nie, ona może się tak... No nie wiem. Teraz sobie po prostu pochodźmy luźno po czatach i już tam, bo mało osób nas odpisuje. No szkoda. Kawiarnia, wiadomo, tam gdzie chodzą wszyscy hakerzy, tacy, znaczy tak kiedyś było, teraz już tak nie. Ach, stare czasy. Ja gram od 2018, więc... Znaczy, pewnie ktoś może powiedzieć, że tam od jakiegoś 2015, ale skąd ja wam go teraz wezmę? No tak, tu jakieś kolejne skrzydłami. <laughs> O Jezu. Hej. Hejka.
Hakuję ten czat. To tak, nie wiem, jakby to nazwać to. To jest trochę taka podróż do dawnych lat. No nie wiem, bo takie bardziej vintage rzeczy robię na tych MoveStarPlanet. Bo jestem stara z nawyku. Na przykład bardzo lubię grać w gry, ale głównie gram na telefonie. No bo nie chce mi się. A tam jest mało gierek i to jest bardzo... Ojej, ojej, ktoś tu zniknął. No jego interes. I nie wiem, co by tu jeszcze napisać. Coś głupiego może. Co taka by mogła powiedzieć? MSP jutro nie będzie. Jezu, jak to z opóźnieniem piszę. To nie nagrywarka. Ani program do montażu. MSP jutro nie będzie. D. Diabełek. MSP jutro nie będzie. Wrr. To za zło. Ale ktoś tam jest ładnie ubrany. Znaczy wszyscy są ładni tutaj. Nawet ja. <laughs> No to spoko. No ludzie też nie odpisują. No chociażby mnie obrazili porządnie, by drama była. I pokopię ją. <laughs> Ja się zachowuję podobnie na moim koncie. Dobra. Stoimy blisko siebie. Czu, czu. O! Pokonałam! Pokonałam, liczy się. <laughs> Kogo by tu jeszcze? Dobra, i jeszcze tą O nie, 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 ucieka. Pomocy on się wymyka. Ona. Pomocy ona się wymyka. A jeszcze mi się to kojarzy z takim sapaniem, że ta Movestar z tyłu, ona coś mówi na przykład zabiję cię, albo coś takiego. Zu, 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 zu. Jezu, co ja robię? Jestem w 7. klasie. No ale no trudno. No i tak... O Jezu! Po prostu. No pięknie! Chyba szczaiła. O Jezu, ale jak się odepchnęła strasznie. Jezu. Dobra, git. A tak się czasem zastanawiam, jak ja nie napiszę do jakiejś osoby, powiedzmy, no i ktoś to potem zobaczy ten filmik, to taka trochę schiza, że widzisz dawnego siebie i takie, no jeśli ktoś nie ma fajnej przeszłości, bo na przykład robił coś cringe'owego, to taki facepalm jedynie. O Jezu! <laughs> Cały dzień stracony na to i gites. Dobra, mało osób podpisało, no można się tego spodziewać.
Nagrywam cię na ty. To był troll. Może się zorientowała, może nie. A więc tą chillującą Movestar w ogródku chciałabym zakończyć ten odcinek. Hasło do tego konta to tam chyba jakieś aparatu 8, że bez żadnych dużych liter itp. No, nie pytajcie. No i życie się toczy. Pa, pa.